To było zamierzone, że ty nie spałaś wtedy tam w tym gdzie to było? W Ameryce to było gdzieś?
To było w Kalifornia na Venice Beach. Nie, oczywiście, że to nie było zamierzone. Znaczy,
Bo powiem szczerze, ja czytam komentarze i ludzie byli tak w szoku, że ty wolałaś przesiedzieć na przystanku, aniżeli, nie wiem, posiedzieć na jakimś tam łóżku, że no wow.
a wiesz co, to jest trochę tak, że to jest naprawdę reality i nikt z nas, produkcja też była zdziwiona. I Radosław nie był, bo mnie zna. To nie chodzi o to, że przesiedzieć na jakimś łóżku. My w Azji też spaliśmy w różnych miejscach. Ja naprawdę nie mam hopla na punkcie na przykład czystości, w sensie, że musi być, wiesz, odkurzone. To w ogóle to nie o to chodzi. Tylko tutaj ta sytuacja trochę taka była niekomfortowa, bo tam nie było nawet gdzie się położyć, bo tam nie było łóżka. Bo tam było bardzo dużo osób, tam było 3 facetów, 3 kobiety. Mieszkanie miało, nie wiem, 60 metrów i tego nie było widać, ale jeżeli oni by rozłożyli swoje łóżko i ci inni by rozłożyli swoje łóżko, no to ja nawet nie wiem, gdzie my mielibyśmy tam leżeć.
Proszę Państwa, zapraszamy bardzo gorąco i serdecznie.
A oprócz tego, żeby było jasne, ja nie mam nic przeciwko byciu jamajkowym, tylko akurat ja tak nie bardzo jestem i strasznie ciężko jest złapać kontakt z kimś, kto jest jamajkowy.
Dziś i jutro za każdy wydany 100 zł, minimum 100 zł, możecie w Onesie odebrać książkę autorstwa Mateusza Wesslera, Małgorzaty Rozenek-Majdan i Pauliny Kupińskiej, Poradnik sąsiedzki. W nich wiele różnych ciekawych i bardzo przydatnych porad z zakresu wnętrzarstwa, kulinariów i urody.
I po prostu ja już w pewnym momencie miałam wrażenie, że my się nie dogadujemy, że nie jakby mówimy o czymś innym. Ja mówię o tym, gdzie jest łazienka, a ktoś mi odpowiada o tym, czym jest Bóg.
Zatem bardzo gorąco zapraszamy.
<laughs> No i wiesz, i na tym polegał problem.
Dziś są z nami autorzy owego poradnika, od których również możecie uzyskać autograf.
A oprócz tego ja mam tak, że bardzo nie chciałam, bardzo, bardzo nie chciałam, bo to byli cudowni ludzie.
Bardzo zapraszamy wszystkich Państwa. Przypomnę, minimum 100 zł wydanych w którymkolwiek ze sklepów od punktu usługowym na terenie Centrum Handlowego Gocław.
Oni byli tak fajni i naprawdę otworzyli przed nami serce. I bardzo nie chciałam, żeby oni się poczuli w jakikolwiek sposób skrępowani albo żeby zobaczyli po mnie, że coś mi nie pasuje.
Przechodzimy do recepcji, później sceny i tam odbieramy swój egzemplarz poradnika sąsiedzkiego.
Więc wolałam już wyjść
Zapraszamy gorąco. Nasi goście są z nami dzisiaj do godziny.
niż ich narażać na swój zły humor.